Dzisiaj otwieramy 16. Krakowskie Dni Integracji, czyli taką doroczną imprezę organizowaną przez Porozumienie Krakowskich Szkół Wyższych na rzecz integracji środowiska studentów i ogólnie osób z niepełnosprawnościami.
My wszyscy w Krakowie pracujemy na wspólną rzecz, aby osobom z niepełnosprawnościami, ze szczególnymi potrzebami studiowało się na każdej uczelni możliwie najlepiej.
To jest czas, w którym my jako pracownicy biur czy też centrów do spraw osób z niepełnosprawnościami możemy się wymieniać doświadczeniami, wiedzą odnośnie form wsparcia tej grupy, którą się po prostu zajmujemy.
Tegoroczna edycja Krakowskich Dni Integracji stoi pod hasłem Sport jest jeden, więc temat ogólnie związany ze sportem, ale również ze wsparciem psychologicznym. Nie zabraknie również tematów o dostępności architektonicznej, o dostępności cyfrowej. Także poruszamy się generalnie wokół sportu, ale i również w szerokim zakresie dostępności.
Podczas głównej konferencji Krakowskich Dni Integracji wręczane są nagrody Integralia. Nagrody Integralia to takie wyróżnienia dla osób, które w sposób znaczący wyróżniły się na rzecz tworzenia świata dostępnego dla osób z różnorodnymi potrzebami. I właśnie tymi nagrodami chcemy tak naprawdę wynagrodzić im to oddanie na rzecz grupy osób z niepełnosprawnościami.
W tym roku nagrodę główną Integralius 2024 otrzymał pan dr Królikowski, który sprawuje opiekę i jest też pomysłodawcą Centrum Sportu Osób Niepełnosprawnych.
Kiedy dowiedziałem się o tym, że mam odebrać tą nagrodę, tak naprawdę byłem mocno, mocno zaskoczony, nie spodziewałem się. Mam wrażenie, że nie jestem jakby do końca godzien tego, żeby być już na tym etapie mojej pracy nagradzany za osiągnięcia, bo uważam, że to jest dopiero początek mojej drogi, choć no już trwa od 2006 roku. Ale wydaje mi się, że jest jeszcze tyle do zrobienia, że na nagrody jeszcze przyjdzie czas. Mimo wszystko serdecznie, serdecznie dziękuję kapitule i moim współpracownikom. Bez nich nie byłoby mnie tutaj.